A więc
Dlaczego się to mówię czwarte?
tu sikał Michał. E, wyruszamy do sklepu.
Tam sikałem.
No tam sikał. A zobaczcie, co tu jest.
Ja sikałem nawet, ja bo poszedłem do domu dziecka ostatnio sikałem.
Wzięliśmy hajsik. Ej, no właśnie, wziąłeś hajs?
No mam.
No to jest git.
No i bo jeszcze to powiedzieć,
Ej, w sumie możemy się przejść lasem, od razu zobaczymy, czy ten.
no tę górkę, no, no.
No, dobra. Ja wziąłem torebkę i tam mam y, te rękawiczki i y, ten hajsik, nie? No, czekamy na Michała. Są dwa domki tam, ja nie wiem, czy Michała, nie? Czy to jest domek letniskowy? Mój babcia tu mieszka, nie? No i tyle. Tu jest kolejny dom. Yy, Jasia, nie? I Tymka. Taki fajni ludzie. O moi bracia, nie? No.
J D J D, to chodź, idziemy.
Mówi, nawet nie wiesz, o czym mówiłem, ale...
No, o czym mówię?
No, że tutaj są domki letniskowe.
Gdzie?
Tu. Wszędzie.
To nie jest domek, to nie są domki letniskowe.
Ale dla nas, a i że tu mieszkają babcie, nie?
Aha.
To jest <laughs> Staro...
Nie, to jesteś jakiś...
Dom starości. Dobra. Dobra. E, ile pieniędzy wziąłeś?
Mam osiem dych. Bo mam portfela.
Starczy ci na gazetkę?
Nie, ona kosztuje stówę, no tak.
<laughs> Ale kupisz sobie jakąś gazetę, czy nie?
Nie.
Nie? I zobaczymy, jak bardzo ceny się podniosły. Nie?
E, zobaczymy, jak e, podatek cukrowy wpłynął na e, gospodarkę narodową.
<laughs> Michał.
Nie, jaką gospodarkę? Nie, dobra, nie, nieważne.
<laughs> Dobra. Ogólnie jesteśmy takimi Januszami. Ja z torebką idę z Zuchowicza.
Tak, no, no, no. E,
Nie no, z Gamy. Ale Gamy już nie ma na szkolnej, więc ekskluzyw.
ko kogo nie ma?
Gamy.
Co to, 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 co to jest?
Sklep.
A.
O kurczę, ile samochodów. W Lidlu, patrz. No jest ich troszkę.
Chłopie, nie widać tam. A, widać coś, no.
No jest. Kurczę, miejmy nadzieję, że jest.
Wiesz, że koty widzą tylko na dwa metry chyba? Nie, czy byki, te bizony.
Ja widzę nawet dwa metry.
Takie, takie, takie z dupy.
<laughs>
E, ten.
Kurczaki widzą na dziesięć lat.
Idziemy, idziemy przez las, będzie ciekawiej.
No, przez las pójdziemy, bo będzie ładniej, nie? A słońce jest, może jest zimno, ale jak jest w kurtce, to nie. Później może Michał nie będzie nagrywał w ogóle, więc no, nie? A tu? Patrz. A tu co my tu mamy? Tędy nie zjedziemy. Michał, ale miałeś zostawić telefon przecież.
Tak, tak, no.
Ale wiecie, że będzie Rojsonek? Kurde, lód.
Będzie, będzie. Ty, tutaj zjeżdżasz na sankach, ja... Poza, w las.
Zabijesz się przy tym przez kamyki, nie?
No.
No i teraz mamy problem, bo schodzimy po lodzie, jakbyśmy się wywalili, to mi by się nic nie stało, ale może kamerze, czyli telefonu mojemu, mi się stało.
Jakbyś trzymał dokładnie to na tym, na tym, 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 to byś mi się nie stało.
Tak? No, dobra.
Idziemy.
Ej, mówiłem, że nie będzie się już trzęsło. <laughs> Żartowałem. I tak mi się ręka trzęsie. <laughs> Więc sorry, no.
Daj mi to nagrywać.
Dobra, nagrywaj chwilę. Ale ja...
E, siema.
Nie, trzymaj dokładnie, bo mi telefon upadnie.
No, no dokładnie ci trzymam, debilu. O, czekaj. Idziemy.
Zostaw ten telefon, daj, oddawaj.
Dobra, masz, bo nie denerwujesz mnie.
Bo się <laughs> Ten vlog będzie tak długi, no ale pierwsze vlogi daily są długie, nie?
Tutorial, jak zawiązać buta z Michałem.
No. <laughs> O, a wie, poznajecie to?
Zawiązany.
Tu y, zjechał na rowerze.
Na hulajnodze to było.
A, na hulajnodze.
No.
Na koniku.
Na hulajnodze. A, tak, na konik, a konik umarł. On się przepołożył.
No, konik niestety.
Kto, kto go, kto go rozwalił? Ale nie.
Lena pewnie, nie?
Nie, bo ktoś go tak. Nie, to ja go rozwaliłem, a nim skakałem.
No. Nie no, uznajmy, że to był...
No to nie, to był Wojtek.
Y, to był Wojtek.
<laughs>
<laughs> On zepsuł na pewno.
Ta, sto procent tak.
Wyjął, wyjął od nuki w ogóle <laughs> ten.
No.
To.
Nie, a w ogóle on umarł ten konik, nie, on, nie, nawet nie wiem, gdzie on jest.
No, no to właśnie, to dziwne jest, że gdzie on w ogóle jest?
Jak chcesz zobaczyć tego vloga, to musi na inny kanał, bo na tym kanale nie ma. Na kanał All of Games.
No. Zobaczcie, co tu jest?
Tutaj zbieraliśmy, tutaj zbieraliśmy patyki z tym Antkiem, co kiedyś tutaj był.
Pamiętasz?
Nie wiem, czy ty kojarzysz tego.
Nie, to... A, pamiętam Antka, ale nie...
Kiedyś był. No.
Pamiętam, że zbieraliśmy patyki, ale pamiętam, że Lena tam wpadła.
A, tak, wpadł tam, no, no, no.
No, Lena tam wpadła.
Czekaj chwilę, muszę wysłać coś.
Dobre wspomnienia, nie?
No, no, no.
A niedługo jeszcze pozwolą do lasu, więc... A.
Pozwą do lasu będzie w marcu, to jest za ile?
No, za miesiąc.
To za miesiąc, za miesiąc, debilu. Jest styczeń, list, luty i marzec. To, a, to, dobra. Nieważne, w marcu.
Marzec, marzec i to i mar, marec to to samo. <laughs> Marec.
Marec, malec, malec.
Smalec.
Kozak.
Kurde, przedziurawiłem siatkę właśnie. No i tu idziemy lasem, tu jest fajnie, nie? Bo tu jest spokojnie, czasami są tu żule, ale to często.
Czasami, czasami są dużo, ale to często, no tak, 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 dokładnie, no, no, no.
<laughs> Nie no, są naprawdę żule tu czasami.
Tak. Tam w tych krzakach, tam są takie, siedzą.
No, tam właśnie.
Mój stary tam czasami przybywa.
Tak podobno jest.
No.
<laughs> Ja bym tak nie odpowiedział. <laughs> Vlog ma już w ogóle jedenaście minut gdzieś tak, więc fajnie. A tu, tu wybuchła Antarktyda.
Tak. To to ja nie wiem, co to w ogóle jest. Co jest, to o tym pamiętam, ale naprawdę nie wiem, co to jest.
Ja też w ogóle. Nie wiem, parking. Na, ta...
No chyba.
<laughs> Na taki samochód. No i tutaj, no ja nie chciałbym jednak mieszkać w takim lesie, wiesz? Coś, coś, wiesz, nie chciałbym.
Tutaj, tu, tutaj jest jeszcze spoko, tutaj jest jeszcze okej, ale jakby, jakbyś, jakbyś miał mieszkać tam, po, ja bym nie chciał na przykład mieszkać tam na tej ulicy, co jest tam, jak się schodzi pod tą górką, to jest taka ulica, się wychodzi na ulicę. To ja bym tam mieszkał, nie chciał mieszkać, nie wiem dlaczego, nie podoba mi się tam.
No, no w sumie też, ona taka, no wiesz, ta droga jest taka dziwna, nie? Bo w górę się jedzie, nie?
No. Ta, tędy już szliśmy kiedyś, więc pójdźmy tędy.
To zawsze chodzimy dołem. Nie. Ale chociaż ostatnio szliśmy górą.
Tak?
Jak nagrywałeś. A kiedy my ostatnio stąd nagrywaliśmy? Dawno.
No dawno to było.
W wakacje. A nie, to nie było właśnie wtedy, jak zjeżdżałem na hulajnodze? Raz?
Nie wiem właśnie. Tędy.
Tędy!
Tędy. <laughs> Ja pierdolę. O cholera, gdzie ja wyszedłem? No, no i właśnie. Siema, Michał. Pom- Ej, Michał! Michał! Michał!